Cześć wszystkim, nazywam się Daniel Pieniążek, właśnie przyszedłem tutaj z, do Was z Dynatrace'a. Chciałem opowiedzieć o tym, jak my tutaj w Gdańsku, w produkcie, który wytwarzamy właśnie w Raxicie, jak sobie poradziliśmy z bezpieczeństwem naszej aplikacji. Produkt, który tutaj w Gdańsku wytwarzamy, jeden z produktów, jest to Raxit. Jest to kompleksowe rozwiązanie do monitorowania wydajności aplikacji, dostępne jako as a service, tak? Czyli jako usługa w chmurze. Poprzez to, że zbieramy dane o klientach naszych klientów, przetwarzamy od, od, od każdej ich akcji wykonywanych na stronkach, poprzez serwisy, po infrastrukturę, aż do, aż do poziomu kodu. Dajemy, staramy się odpowiedzieć na pytania, co, co jest nie tak z wydajnością. No i w ramach tego, że zbieramy te dane, w pełnym, w pełnym, jak gdyby, w pełnej postaci deploymentu instalujemy nasze agenty w sieciach naszych klientów, więc widzimy dosyć wrażliwe dane. Dlatego bezpieczeństwo w, przypa- w przypadku takiego rozwiązania jest bardzo, bardzo istotne. No i tak rozpoczynając całą historię, mniej więcej początek roku dwa tysiące czternastego, kiedy zbliżaliśmy się do publicznego release'u, notabene Raxit niedawno obchodził pierwszą urodziny, tak? Czyli to około półtora roku temu było. Zaczęliśmy się zastanawiać, jak właśnie przekonać, że Raxit jest odpowiednio zabezpieczony, że, żeby klienci wpuścili nas do, do swoich sieci. Pierwszym pomysłem, jaki był, no to jak, trochę jak w korporacji, audyt bezpieczeństwa. No i wiadomo, że jak chce się zrobić audyt, no to trzeba zacząć od wyboru audytora. No i jak to, <laughs> tutaj tak przedstawię kilka, kilka, czym się kierowaliśmy podczas wyboru. No przede wszystkim, żeby to było za rozsądną cenę, bo wiadomo, że można bardzo dużo wydać na, na taki audyt. Drugie to chodziło o to, żeby to był audytor, ktoś, kto jest znany w branży, żeby takim audytem też można się było chwalić na zewnątrz. Z doświadczeniem. No to jest trochę też powiązane z tym znanym w branży, żeby to nie, to nie był ktoś, ktoś nowy, tylko żeby to już miał wyrobioną markę. No i znający się na testowaniu technologii, w której był nasz produkt. No i jak się potem okazało, to jest naj, najważniejszy aspekt całego, całego wyboru audytora. No, jako, no dobra, audyt, audyt ten, ale okazało się, że to nie jest tak prosto, że po prostu zlecamy komuś audyt. Musieliśmy się troszkę przygotować do, do takiego audytu. No wiadomo, że środowisko musieliśmy udostępnić, musieliśmy przekazać dokumentację produktu.
<laughs> Jeśli nie mamy. No, po, w końcu ograniczyło się to do listy publicznie dostępnych interfejsów, przeprowadzić demo. No i w tym momencie firma, którą, którą wybraliśmy, zajęła się audytem. No i z naszej, z naszej strony to wyglądało trochę tak, że daliśmy, wrzuciliśmy kasę, poczekaliśmy kilka dni, no i dostaliśmy raport. Hurra, mamy audyt. No ale zaczęliśmy tak patrzeć, co w tym raporcie było. No i no faktycznie znalezione były błędy, a jednak tak patrząc na to, że nie było żadnych krytycznych błędów, jednak tam większość było średnie, średnio, średniej, średniej ważności i niskiej, no to pierwsza myśl była, no kurczę, ale super bezpieczny produkt stworzyliśmy. No, potem jak zaczęliśmy analizować, co, co dokładnie tam były, jakie błędy były znalezione, no tak wyszło, że to jednak większość to były takie dobre praktyki bardziej niż, niż jakieś takie mocno specyficzne dla, dla naszej aplikacji. Oczywiście gdyby to nie były, że nie, nie pasowały do naszej aplikacji, ale faktycznie to były bardziej, bardziej dobre praktyki. No i co się, co się okazało, no to jakby wiedzieliśmy, że ciężko jest znaleźć audytora od kodu natywnego, bo nasze agenty są napisane w natywnym kodzie. Niemniej jednak nasz cały system składa się z kilku, z kilku komponentów webowych, do zarządzania użytkownikami, do faktycznej U I, w którym są oglądane dane, więc myśleliśmy, że audyt będzie obejmował wszystkie te części. Okazało się, że, że, że nie, że nie, że nie objął wszystkiego. No i pozostało takie poczucie, że no dobra, jest audyt, możemy powiedzieć, że mieliśmy audyt, mamy jakiś tam certyfikat, no ale nadal nie możemy powiedzieć, że, że, że nadal nie możemy spać spokojnie, nie możemy powiedzieć, że jesteśmy bezpieczni, tak nawet sami, sami dla siebie. No i w tym momencie już Raxit poszedł na, został publicznie udostępniony, pierwsi klienci za, zaczęli napływać, no i zaczęliśmy się zastanawiać, no dobra, no ale czy właśnie, czy Raxit na pewno jest bezpieczny? No i w tym momencie wpadliśmy na pomysł, żeby stworzyć, zrobić taki wewnętrzny program Security Bounty, w którym właśnie taki konkurs właśnie z nagrodami, w którym pracownicy będą szukali dziur w, naszy, w naszym, w naszym produkcie. A, a co dodatkowo, jako że były przewidziane nagrody, no to też zostały uwolnione pokłady energii, które normalnie nie są przeznaczane na, na pracę.
No i taki, jak my to zorganizowaliśmy u siebie, no to były podstawowe założenia, był określony czas, przez cztery tygodnie można było zgłaszać błędy, udział, udział mogli wziąć wszyscy pracownicy, nieważne w którym, w której części projektu pracowali. Nie, nie, aha, no i to przede wszystkim nie mogło kolidować z podstawowymi obowiązkami, czyli tak miało być, jako że było ekstra płatne, no to miało być realizowane poza czasem pracy. No i <clears throat> błędy zgłaszane w swoim kodzie miały, podlegały dodatkowej weryfikacji. <laughs> No, może, może to wydawać się śmieszne, aczkolwiek parę było zgłoszeń osób, które w swoim kodzie zgłaszały błędy bezpieczeństwa. No i były przewidziane nagrody. No i był cennik. Tu akurat były cztery kategorie. Jeżeli nieautoryzowany dostęp do naszej produkcyjnej infrastruktury w chmurze, no to było tysiąc euro. Dostęp do danych innego klienta albo wykorzystanie naszych komponentów do włamania do infrastruktury klienta, no to było sto lub pięćset euro. Jakieś typowe błędy U I-owe, jakieś hasła do systemów w dostępnych, łatwo dostępnych miejscach, no to było pięćdziesiąt do trzystu euro. No i jakieś duplikaty, czyli już to, co było znane, albo były wydedukowane właśnie, czy wywiedzione z tych błędów, które już zostały wcześniej zgłoszone, no to było podziękowanie, uścisk <laughs> dłoni prezesa, jak to się mawia. No i e, po tych czterech tygodniach okazało się, że to był ogromny sukces. Mieliśmy mnóstwo zgłoszeń. E, w sumie sprowadziło się do tego, że czterdzieści dziewięć błędów zostało znalezionych, za które wypłacono nagrody dwudziestu osobom, e, i łącznie pięć tysięcy dwieście euro. E, tutaj można zobaczyć, że tam było od kilkudziesięciu e, po kilkaset, a nawet ponad tysiąc pięćset euro e, pierwsza osoba dostała. I wśród tych błędów było pięć krytycznych, czyli takich, które mogły nam naprawdę sporo, sporo problemów przysporzyć, które można było wykorzystać do wycieku danych naszych klientów, więc no, poważnych błędów. No i właśnie te dwadzieścia osób, no to było, że ponad piętnaście procent pracowników znalazło jakiś błąd. No nie wiemy, ile osób szukało, no ale piętnaście procent jest to dosyć, dosyć spora liczba, że, że znalazło jakiś błąd. Teraz chciałem właśnie porównać te, te, dwa, te dwa podejścia. Zaczynając od tego, jak ta suma nagród, znalezione błędy, jaką wypłaciliśmy pracownikom, a jaką byśmy zapłacili za te błędy, które były zgłoszone w audycie. No, pracownicy to, to pięć tysięcy dwieście euro. Ktoś spróbuje strzelić, ile za te błędy znalezione przez naszego audytora?
Skali brakuje.
dwadzieścia tysięcy? Ktoś próbuje? No euro. <laughs> pięćdziesiąt tysięcy euro? Ale znaczy ja nie mówię, ile, ile zapłaciliśmy za, za audyt, tak? Bo tego nie, nie mogę ujawnić. To jest po prostu jakbym wziął te błędy, które z raportu, wykorzystał tą tabelkę z nagrodami i ile, ile, ile za te błędy, jakbyśmy tak płacili za, za błąd, no to ile byłoby ten.
Dwa.
Jak ktoś trafi, no to mam jakiś tam kubeczek ten. <laughs> trzy tysiące pięćset euro.
Kubeczek i tak dostaniesz za darmo.
Kolega, kolega trafił. Dokładnie tam. No, dobra, od razu mogę dać. Żeby nie zapomnieć potem. Okej.
tysiąc euro, tysiąc euro.
Potem dla, uwa- dla uważnych słuchaczy też jakieś będą e, nagrody, więc <laughs> zapraszam. Okej, no i teraz tak podsumowując e, to audyt. No jest to coś nieżalnego, z czym możemy się pochwalić klientom, że w momencie, jeżeli to od tego by uzależniali decyzję, możemy udostępnić taki raport z audytu e, i pokazać, że byliśmy sprawdzeni z zewnątrz. E, no jeśli chodzi o taki program nagród, no to jest niekoniecznie coś wiarygodnego dla klienta. Owszem, możemy, e, <laughs> możemy mówić, że, że coś takiego było, no niemniej jednak to nie jest coś, czym można się e, jakby, jako, wykorzystać jako jakąś podkładkę do, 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 do podpisania umowy. E, audyt. Y, można powtarzać wielokrotnie, tak? Można wykorzystywać różne firmy do tego, żeby z, z wielu różnych aspektów przetestować. A jeśli chodzi o mm, taki program nagród, no to jest taki potencjalny konflikt interesów, no bo jeżeli będziemy to regularnie stosować, to zawsze może tam taka myśl się zrodzić, a może nie naprawię tego, albo nie zgłoszę tego błędu, bo będzie kolejny program, gdzie, gdzie będę mógł dostać za to jakąś kasę. W tym wypadku, akurat w naszym też problem jest z, z, z dobraniem audytora, który będzie się dokładnie znał na tych technologiach, w których jest wytwarzany. Szczególnie problem jest właśnie z tymi natywnymi, napisanymi akurat w C plus plusie, kawałkami kodu, które ma, znaczy nie udało nam się znaleźć firmy, która by się podjęła testowania tego. A w, takim, w programie nagród, no to jak gdyby mamy zgodność ludzi z technologią. Wszyscy w tym robią i jak gdyby wiedzą, wiedzą co, co można, co można, gdzie można znaleźć jakąś, jakąś dziurę.
Jeśli chodzi o audyt, to jest wysoki koszt, dodatkowo też wysoki koszt w przeliczeniu na, nawet na błąd, patrząc na tę ilość błędów czy ich, ich jakość, no to koszt był wysoki. Tutaj rela-, relatywnie niski koszt, no jeżeli patrzeć, że pięć tysięcy dwieście euro, czterdzieści dziewięć błędów, no to mamy około, około stu euro za, za, za błąd. No tutaj w audycie no, wymagana była dok-, dokumentacja, a tu w programie nagród no nie jest wymagana. No, tak jak mówię, ludzie siedzą w tym, no, wiedzą o, o, o co chodzi. No i tutaj w naszym przypadku audyt nie do, nie do końca zadziałał, głównie z tego, że mm, też nie, nie, nie ustaliliśmy dokładnie, co, co będzie przedmiotem audytu, które, które części systemu. Też nas czas, czas naglił, więc poszło jak poszło. Potem okazało się, że zabrakło tego. O. Główną i najważniejszą zaletą, jaką ten program nagród nam dał, no to zainteresował pracowników i też zwiększył świadomość tego, że bezpieczeństwo jest ważne i że, że powinno się na to zwracać, pisząc kod każdego dnia. No i przede wszystkim znaleziono, wykryto krytyczne błędy, które były już w systemie, kiedy był audyt przeprowadzany. Więc to nie jest to, że były wprowadzone później, tylko po prostu nie, nie zostały znalezione podczas audytu. E, jeszcze z takich wad e, programu nagród, akurat u nas się znalazło dużo chętnych, no ale to nie w każdej firmie e, musi się, musi się znaleźć. E, muszą się znaleźć chętni, którzy będą chcieli poświęcić swój czas na, na szukanie błędów. No i gdyby, jeśli chodzi o powtarzanie albo jakieś długie, długie programy, no to mogą się skończyć pomysły, tak? Wi- wiadomo, ograniczona liczba osób, każdy coś tam, coś już swojego zgłosi. No i teraz, ten, jako że Security Bounty przeszedł, no, no, błędy zostały naprawione, no ale Raxit nadal jest na produkcji, cały czas jest tworzony nowy kod. No i teraz kolejne pytanie było, co dalej? W, jak, w jaki sposób te, nadal mamy badać, czy, czy Raxit jest bezpieczny? Czy, czy, czy nie zostały wprowadzone kolejne krytyczne błędy? No i w tym momencie padł pomysł, żeby spróbować publicznego programu nagród. Do tego została wybrana platforma HackerOne. Ktoś słyszał może o HackerOne? Jest to platforma z, z referencjami Yahoo, Twitter, Adobe, Dropbox, używają jej. I to jest, daje legalny zarobek dla hakerów. Zapewnia anonimowość, to jest właśnie dodatkowo, jako że firmy, które się zgłaszają, zgadzają się na to, żeby ktoś szukał błędów, więc czy próbował się do nich włamać, więc gdyby tutaj Nie jest to nic, nic nielegalnego w tym przypadku. Jest takie, takie serwisy zrzeszają dużą, dużą społeczność specjalistów, dużą, dużą grupę, która cały czas przychodzą, przychodzą nowi, próbują swoich sił i też jako że mogą szukać zabezpieczeń, znaczy dziur w zabezpieczeniach jakichś innych produktów, mogą, potem mogą tą, tą wiedzę przenieść na, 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 na innego tutaj na inną firmę, która zgłosiła się do, do tej platformy i dzięki temu jakby cały czas to jest, cały czas są, są zgłaszane nowe błędy. No i tutaj jest określone są zasady, co, co jest szukane. W naszym przypadku jakby też mamy dokładnie sprecyzowane, że nie szukamy potencjalnych dziur, tylko takich, które faktycznie można wykorzystać. Jest, jest jakby cały opis, jest też cennik dostępny. Na razie program jest zamknięty tylko na, na zaproszenia, więc potem podam maila, gdzie jakby ktoś chciał spróbować swoich sił, można, można napisać o, z prośbą o, o, o dodanie do, do, do tego serwisu. No i tak na koniec podsumowując, którą drogę wybrać? Jakby ktoś chciał, zastanawiał się, co, co, co u siebie zastosować. Audyt, wewnętrzny program nagród czy, czy publiczny program nagród? Jeśli chodzi o audyt, tak podsumowując, to może być podstawą jakiegoś certyfikatu, no ale nie zawsze się sprawdza, jak w naszym przypadku. Wewnętrzny program na, nagród ma dużo zalet. Przede wszystkim to, że jakby zwiększa świadomość wśród pracowników, no ale to nie jest coś, nie ma żadnej, że może nie żadnej, ale ma małą wiarygodność dla, dla, dla klientów zewnętrznych. Jeśli chodzi o publiczny program nagród, no to dużo uczestników, no to jakby przez to szansa na znalezienie jakichś dużych dziur jest większa, no ale też jest ryzyko przyciągnięcia black hatów, którzy owszem, może znajdą dziurę i zamiast ją zgłosić, postanowią wykorzystać, jeżeli jej możliwości będą dużo większe niż przewidziane nagrody. No i chciałem Was pozostawić z takim pytaniem, a może wystarczy, żeby dbanie o bezpieczeństwo było częścią procesu wytwarzania oprogramowania? Ale na to już będziecie musieli odpowiedzieć sobie sami. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo Danielowi. Teraz czas na pytania.
Okej, tak na szybko. Jedno podstawowe pytanie. Na ile <clears throat> podczas tworzenia oprogramowania postawiliście wysoko kwestię bezpieczeństwa właśnie i czy robiliście code review? Bo bardzo dużo rzeczy można wyłapać, jeżeli pracujecie w jakimś zespole, tak, programistów, to już podczas code review, jeżeli mamy z tyłu głowy nastawienie, że, że właśnie bezpieczeństwo jest priorytetem, to, to pod tym kątem, tak, sprawdzamy to i szukamy. A jeszcze jest jeszcze kwestia taka drobna polemika odnośnie audytów. Pytanie, po co wam audyt? Bo jeżeli potrzebujecie mieć wiarygodność yy, i podkładkę faktycznie dla klientów, to okej, audyt, <laughs> który daje wam jakiś tam certyfikat, tak, jest, jest fajny, ale właśnie to, co powiedziałeś, że mało wychodzi tak naprawdę błędów, nie? Może jest kwestia odwrócenia trochę kolejności, czyli szukania najpierw wewnętrznie, potem wynajęcia na przykład zewnętrznego specjalisty albo pojedynczego człowieka, który będzie dużo tańszy niż cała firma audytorska, a dopiero jak mamy znalezione x tam błędów, poprawione i wtedy dopiero duża firma audytorska, która nadaje certyfikat i podkładkę.
Trochę, trochę było elementów, spróbuję po, po kolei. Jak wysoko było bezpieczeństwo i czy code review? Code review, no w większości tak, stara, staraliśmy się przeprowadzać code review, ale wiadomo, że w momencie, jeżeli zaczyna się, zbliża się wydanie oficjalne na, na świat po kilku latach pracy, no to też już jakby priorytet tego code review został obniżony. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, no to przede wszystkim w tych elementach instalowanych u klientów, tam było wysoko postawiona ta poprzeczka. Jeśli chodzi o, o, o webowe, no troszkę niżej. Było mówione o tym, że bezpieczeństwo jest ważne, no jednak to nie było takim wymaganiem, które było przypominane na przykład co sprint, że trzeba pamiętać o, o, o bezpieczeństwie. A jeśli chodzi o, o, o tą podkładkę, no to a i audyt, no to faktycznie początkowo chcieliśmy raz, że żeby mieć coś do pokazania klientom, ale mieliśmy nadzieję, że zostanie znalezione jakieś, jakieś błędy. No, potem okazało się, że, że nie, że dużo, dużo lepiej poszedł ten program, wewnętrzny program błędów, więc pewnie następnym razem zrobilibyśmy to odwrotnie, tak? Ale <laughs> to są, tak jak mówię, to, to jest historia, która, którą, tak jak rozwiązywaliśmy to u nas i w związku z tym tak, tak, to, tak to wyglądało. Odpowiedziałem na pytanie? <laughs> Dobra.
Okej, jeszcze? Ja podejdę.
Nie, spokojnie, ja mam donośny głos. Jak stos- czy stosowaliście jakieś y, automatyzację bezpieczeństwa, ogólnie testowania, czy to raczej zostało na poziomie y, programistów?
Znaczy, jeśli chodzi o, o taką automatyzację, no to automatyzowane były testy X S S-a, czyli tutaj będzie prezentacja na, na ten temat, żeby próbować we wszystkie formularze, wszystkie, czy, wszyscy, czy dodatkowo jakieś tam resty wołać i próbować zrobić X S S-a i czy to potem gdzieś, gdzieś wyskoczy. I takie coś było automatyzowane, in, inne, inne aspekty nie.
Jakieś konkretne narzędzie, jedno, czy...
Czy my mamy wytwarzane takie wewnętrznie narzędzie do, na, na bazie Selenium do, do testów automatycznych i w ramach tego po prostu były, stworzone są modele stronek potem z formularzami i to jest w ten sposób automatyzowane.
Podpowiem tylko, że jak jesteś zainteresowany, to Netflix wypuścił narzędzie do
Dajcie mu mikrofon może. Pod nosem.
Generalnie jak ktoś jest zainteresowany, to sprawdź sobie blog Etsy. Zajrzyj na bloga Etsy i zobacz na Netflixa na GitHubie.
Albo obiad.
Oni bardzo dużo narzędzi security puszczają.
Tam widziałem jeszcze jedno.
Okej? <clears throat> Tak, ktoś jeszcze był.
Ja jeszcze jedno pytanie. Mam najciekawsze pytanie padło na sam koniec, tutaj w stopce takie malutkie było. Tak. Bo dla mnie taka trochę śliska sprawa, że... Znaczy domyślam się, ale to nie była pani Krysia z księgowości, tylko raczej ci, którzy tworzyli ten kod. I się właśnie zastanawiam, czy to nie jest taka trochę śliska sprawa, że ludzie, którzy mają wiedzę i umiejętności, żeby sprawdzić bezpieczeństwo, nie wytworzyli dobrego oprogramowania zgodnie z tymi zasadami bezpieczeństwa, żeby nie było luk. I pytanie jest moje, czy cały ten program wewnętrzny wpłynął potem jakiś, mieliście decyzję, żeby zmienić coś w procesach, no bo ci ludzie to potrafili zrobić, z jakiegoś powodu tego nie zrobili bez dodatkowych motywacji pieniężnych. I czy coś zmieniliście w, w pracy, w metodologiach, no, czy jakieś były wnioski takie, żeby no nie płacić za coś ekstra, za to, no, to powinno być no, podstawą, tak, nasz, naszej pracy.
To teraz tak, jeśli chodzi o, o to, jakie, jakie były potem podjęte, podjęte akcje, tak, no to dużo myślenie o security zostało zdjęte z jednej osoby, jednego architekta, który był odpowiedzialny na security. Zostało to teraz, że teraz wszyscy architekci do, do każdego zespołu mają, mają myśleć o tym security i jakby razem z, z szefami zespołów są odpowiedzialni za to, żeby było cały czas myślenie o, o, tym, o tym bezpieczeństwie. Jako takich zmian procesu wytwarzania nie było. To znaczy mogę też powiedzieć, w <laughs> tym momencie powiedzieć tylko od strony swojego zespołu, bo też nie wiem jak, jak we wszystkich zespołach to jest wytwarzane i w Linzu jest bardzo duży zespół, też ponad sto osób w Stanach, więc w jaki sposób tam to zostało też zorganizowane, to jest, znaczy nie jestem w stanie teraz powiedzieć, tak?
Wiem, że, wiem, że przede wszystkim właśnie te code review też w tych elementach, które są wystawione do, najbardziej do, do klientów, w ten, w ten sposób stara, teraz staramy się, żeby wyłapać wszystkie rzeczy, aczkolwiek zdarzają się. Mieliśmy ostatnio parę takich też zgłoszeń od ludzi z zewnątrz zupełnie, zanim wystartowaliśmy z tym programem, że zdarzają się, tak? Więc to dlatego też nie, nie może to być jednorazowa akcja, tylko te sprawdzanie tego e, musi być ciągłym procesem.
Dobrze, czy jeszcze jakieś pytanie z sali?
To może ja zadam pytanie. A propos.
Jasne.
<laughs> E, czy ktoś może zapamiętał, ile ten uczestnik, który naj, najwięcej zdobył? <laughs> Zaraz komu mam dać? <laughs> Wszystkim. No dobra, to może, może jeszcze coś. Dobra, ile, ile błędów... Akurat chciałem zapytać o audytora. Ile błędów... Ile błędów, ale naprawdę proszę się zgłaszać, bo tak to, to nie będę miał komu, komu, komu dać. Ile błędów o priorytecie high zostało znalezione? Dobra. <laughs> Okej.
Okej. Podziękujemy jeszcze raz Danielowi.
Dziękuję.
Tak.